Szczęść Boże, Colle del Buon Pastore, Wzgórze Dobrego Pasterza, Carbonia, Italia, szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiłowane dzieci, jestem Najświętszą Dziewicą. Towarzyszę wam w tej ziemskiej misji, aby zabrać was na wysokie niebiańskie wyżyny, gdzie Pan Bóg przygotował dla was świat nieskończonych cudów. Radujcie się, bo czas dany ziemi dobiegł końca. Znaki zapowiadane przez proroków dawnych czasów i dziś wkrótce się objawią. Jesteście u kresu dawnej ery. Wkrótce rozpoczniecie nową erę. Wkroczycie na nową ziemię, ziemię nieskończonego piękna. Będziecie piękni jak wasz Pan Jezus Chrystus. Zostaniecie przemienieni zarówno w ciele, jak i w duchu, ponieważ Pan stworzy was na nowo dla siebie. Będziecie tacy, jakimi Bóg pragnął was w dniu, w którym was stworzył i tchnął was swoje tchnienie. Przywróci was do siebie, będziecie żyć w Jego cudach, będziecie jak aniołowie w niebie. Będziecie napełnieni boskością, ponieważ wejdziecie do Boga i będziecie w Bogu na zawsze. Zwróćcie serca ku niebu, szukajcie tylko miłości waszego Pana Jezusa Chrystusa. Wzywajcie Go o pomoc, gdy jesteście w potrzebie. On jest zawsze blisko was, moje dzieci, zawsze gotowy podać wam rękę, byście mogli się podnieść. Nie poddawajcie się, dzieci, kontynuujcie tę misję, która dobiega końca. Wkrótce doświadczycie piękna, które wam zapowiedziałam, nie tylko na tym cudownym wzgórzu, świętym w oczach Pana, ale doświadczycie go w waszych domach i w waszym życiu, ponieważ całkowicie się zmienią. Idźcie naprzód, moje dzieci, nie bójcie się niczego, jestem u waszego boku. Wszystko nagle się rozpadnie, grzmoty, błyskawice, deszcz i grad. Morza podniosą się i uderzą w wybrzeża, porywając całe miasta. Tylko domy dzieci Bożych staną na wodach, jaśniejąc Bożym światłem. Ci, którzy pozostają na ziemi, ci, którzy wyrzekli się Boga miłości, wybierając rzeczy tego świata i podążając za szatanem, wkroczą w wielki ucisk, ale dopiero gdy zobaczą na własne oczy cuda Boga i zbawienie swoich braci, zrozumieją, będą się miotać, pogrążą się w rozpaczy, ale wtedy wybory zostaną już dokonane, a Bóg zamknie drzwi przed tymi dziećmi.
Moi umiłowani, za każdym razem, gdy odmawiacie różaniec, łączę moje ręce z waszymi, gdziekolwiek jesteście. Walka trwa, przygotujcie się. Matka Boża jest z wami. Wszyscy będziemy zwycięzcami w Chrystusie.